Jak rozebrać te badziewne słuchawki L T C. Kupiłem je i od razu słabo działał mikrofon. Powiększyłem dziurę w mikrofonie. E, nic to nie dało. Wymienię mikrofon, nie wiedziałem, jak się do tego zabrać. Czyli tak, trzeba najpierw a, te tworzywko na chama, no na chama, tak szczuciem wyciągnąć i dookoła odchodzi cała ta membranka miękka, ta gąbeczka. Wtedy się odsłania taki plasticzek na trzech zatrzaskach. Trzeba po prostu powciskiwać raz, dwa, trzy kilkukrotnie, aż to wyskoczy i mamy odsłonięte cztery śrubki, krzyżaczki. Także to już jest po temacie. Już się tu pewnie dostanę. No i tyle. No a tutaj już mam przerobione słuchaweczki. Montowało się z powrotem bardzo łatwo. Także wystarczyło ten czarny plasticzek wsadzić w tą szmatkę dookoła. Eee, no, wiadomo, skręcić membrankę na te cztery śrubki. Eee, I ten plasticzek już z tym tworzywkiem dookoła, z tą szmatką, skórą czy czym tam, wcisnąłem na te trzy zatrzaski i po temacie, a tu zamontowałem. Coś to tak ostrości. O, brzydko to wygląda, bo tu się szarpałem śrubokrętem po krawędzi, trochę je poniszczyłem, bo nie umiałem ich rozebrać. Ale tutaj wmontowałem z jakiegoś starego zestawu e, inny mikrofon, gdzie coś tam było ten, był już jakiś poszarpany ten zestaw. No i elegancko działa, słychać mnie z daleka, wszyscy mówią. Także naprawiony zestaw. Nie wiem, czy mi się jakaś taka sztuka trafiła z tym słabym mikrofonem, czy, czy jak wywaliłem go tutaj na wierzch i, i eleganckie słuchawki. Także jestem teraz zadowolony, bo dźwięk mają super, jak na moje oczy, to znaczy jak na moje uszy to jest super. No i tyle.